Dzień dobry kochani, witajcie. Witam Was bardzo serdecznie pod tym polskim niebem. A dzielę się, dzielę się z Wami kwitnącym dębem. Zobaczcie, jak to niesamowicie wygląda. To jest dąb, który jest na działce mojego brata. Ale zobaczcie, akurat szłam i mówię nie. Szłam rano do sklepu i mówię, jak on jakoś tak aż świeci z daleka. A to są, posłuchajcie, są pyłki. Zaraz zobaczymy, czy coś jeszcze poleci, bo wcześniej to poleciało. I zobaczcie, jak to te listki są takie maleńkie. A, o, tu ładne mamy oświetlenie. A tutaj, no aż będę obserwować, jak to wygląda. A jak już jestem, to pokażę Wam perukowca. I możliwe, że to z tego perukowca nasionko ptaki przyniosły do nas na działkę. O, zobaczcie, jaki perukowiec. Też jak już pięknie zaczyna puszczać listki, ale jak będzie kwit, będzie jedna wielka peruka. <laughs> O, a tam w oddali, zobaczcie, brzozy. Takie przepiękne. To do za chwilę. A teraz jeszcze się z Wami podzielę. Posłuchajcie, to jest cis. No już ma. Myślę, że dwadzieścia kilka lat. No myślę, że nie dwadzieścia, myślę koło, że koło trzydziestu. Zobaczcie, jaki jest ogromny. No, jaki jest ogromny. Ja może sobie tak stanę na tle tego cisu i zobaczcie, gdzie on tam jest jeszcze. O, o, jaki ogromny. I będzie pewna historia. I dlatego nagrywam. Ale to tylko najpierw nagram. Słuchajcie, o tak może jeszcze z innej strony. O, o, zobaczcie, tak. Także kochani, jak Wam już pokazałam to, co chciałam, <laughs> się podzieliłam tą przyrodą, która nas otacza, która teraz jest na wiosnę taka piękna, to teraz już zapraszam Was na kaweczkę poranną. Dzień dobry. Dzień dobry kochani, już się pokazuję. Witam, witam cały mój świat. O, jak mnie słońce razi, posłuchajcie, razi mnie, razi. Witam cały mój świat i kłaniam się niziutko. Ha, niziutko. Dzień dobry, witajcie z mojego ogródka. Zapraszam na kawę. Posłuchajcie, jest godzina koło siódmej. O szóstej poszłam do sklepu na drobne zakupy. To znaczy, poszłam sobie kupić coś, czego nie mamy tam. No to tak, pochodziłam po sklepie, mamy taki tu sklep spożywczy niedaleko.
Mm. I kupiłam takie ciacho z tutejszej piekarni, gdzie pieką głównie chleb, ale to też. Mm. I to jest ciacho z makiem i z marmoladą. Wiecie co, to były takie kiedyś ciacha dawno temu. Dzień dobry, Bogusiu. Sylwusiu, dzień dobry. Mariola. Mm. Jak nie było kiedyś nic, co? Tym, co są młodsi i nie pamiętają, bo słuchajcie, nie było nic. Chodziło się do sklepu i można było kupić masło, mleko, chleb. No i na przykład u nas na półkach stały, wszystkie półki były zapełnione, takie kalafior konserwowy. Tak wiecie, jak ogórki są konserwowe w occie, to był ten kalafior. I od czasu do czasu ktoś to kupował, a między innymi kupował to mój tata, który jako że lubi grzybki w occie, lubił, to też czasem kupił. A teraz wchodzimy i nie wiadomo w sumie co kupić. Teraz to właśnie wybieramy, żeby był jakiś fajny smak, albo żeby nie było chemii. Posłuchajcie, ja się jeszcze podelektuję chwilę, zaraz będę z wami rozmawiać. Tak, to jest, ja się delektuję. No ciekawe to. Mm. Bo słuchajcie, no tak, kaweczka w eleganckiej filiżance. No eleganckiej. Talerzyk też jest elegancki, <laughs> no słuchajcie. A co to jest za Queen Anna? Mm. Bone China. No dobrze, niech będzie. Także kawa z całym światem obecna. Mm. Ale mi smakuje, posłuchajcie, rewelacja. Jak to mówię teraz, kawa po polsku, tak? Czarna, mielona, zasypana, zalana wrzątkiem, taka sypana łyżeczką do filiżanki. I do tego oczywiście mle-, nie, śmietanka. Także kochani, spraw jest wiele. Nagromadziło nam się wiele spraw, <laughs> takich fajowskich. I posłuchajcie, tak jak widzieliście, podzieliłam się dębem. No dąb mnie zaskoczył, no bo mówię normalnie, aż muszę to nagrać, żeby to było widać, bo do tej pory, a trochę żyję lat, no wiecie jak, ile ja żyję, trzydzieści sześć z małym kawałkiem. Nigdy nie zwracałam uwagi, może były duże liście, a może teraz ta wiosna, która wcześniej przyszła, prawie o miesiąc, albo o miesiąc, to spowodowała to, że najpierw widać te kwiaty, a liść, listeczki, jak widzieliście, są malutkie. No to taka ciekawostka przyrodnicza. Później drugi temat jest, a to jest temat związany z Iwonką i z wyjazdem do Bremy. Posłuchajcie, to ten cis, ale to ja tylko pokazuję. Temat powiemy kiedyś. I jest jeszcze temat jeden.
Jak, posłuchajcie, my mamy tak. A, wracając do tematu z Iwonką, to jest jeszcze tak, że posłuchajcie, jak ja czułam w domu, że są jakieś duchy. To znaczy, wiecie, to jest tak, człowiek sam przed sobą się boi przyznać, że czuje coś, że, że coś jest. Ale to tak uważa, że mu się wydaje, ale no czuje. Jakiś taki tam duch mi się tam przejawił, jakiś taki, może nie tak, że go widziałam, tylko go czułam, że oczami wyobraźni, że on tam jest, nie? To tu, to tu, jakoś takiego miałam stracha. No i z tym tematem właśnie rozmawiałyśmy, no przerobiłyśmy go z Iwonką. I przyjechałam bardzo ciekawa, jak się będzie to, jak się to zadzieje. No i posłuchajcie, nie ma nic. I ja jestem zadziwiona, bo to już trzeci dzień chodzę i nie ma nic. I nic nie czuję, i nic się nie dzieje, nic mi się nie wydaje, nic nie odbieram. I utwierdza mnie to tylko w przekonaniu, jak wiele w prawdziwości jest w naszych odczuciach, naszych lękach, naszych strachach, w naszych niektórych obawach, że coś się zadzieje i nie wierzymy sobie. Nie wierzymy. I teraz posłuchajcie temat, do którego właśnie chciałam nawiązać. Dzień dobry, Mariolu. I posłuchajcie, to jest do Marioli dzisiaj, to zadedykuję Marioli, Mariolu, kochana, pozwól, że tobie, ale to dotyczy nas wszystkich. Jest taka technika. Posłuchajcie, gdy coś do nas przychodzi, z czym sobie nie radzimy, co uważamy, że to nie jest dla nas, niepotrzebne, a to przychodzi w jakimś, z jakiegoś powodu. Posłuchajcie, powodów może być mnóstwo. Ale jak dowiedzieć się, jaki jest ten pomysł, jaki jest ten powód? Po prostu. Posłuchajcie, siadamy sobie w spokojnym miejscu w domu, no bo a musi być spokojnie. Musimy być odprężeni, nie tak, że zaraz telefon zadzwoni, wyciszyć, wyłączyć telefon. Tylko tak najpierw troszeczkę pomyśleć, uspokoić umysł i posłuchajcie. Na przykład mamy, siedzimy na kanapie i mamy fotel. O, to może taki będzie piękny pokaz. Mamy takie miejsce, może być, posłuchajcie, stół, obok krzesło i na tym, no ale przyjmijmy wersję z fotelem, siedzimy sobie na kanapie, tu jest stolik, tu jest fotel i na tej kanapie oczami wyobraźni usadzamy nasz problem, który ma, nazywa się X. I posłuchajcie, i zaczynamy z nim rozmawiać, jakby był z człowiekiem. O, o to mi chodzi. Żebyśmy mieli tego świadomość. Ja to tak od strony technicznej staram się opowiedzieć Wam. Jest to technika znana, stosowana, tylko może nie dla wszystkich, tylko posłuchajcie, stosowana przez psychologów. O, to w takim gronie to jest stosowane. Także jedna z technik terapeutycznych. Dobrze, i teraz posłuchajcie.
I jest to rodzaj ustawienia. Ale to jeżeli ktoś zna nazwę ze swojej strony, ze swojego doświadczenia, to proszę podzielcie się. I posłuchajcie, bierzemy ten problem lub daną osobę, która na przykład już jest w tamtej stronie, a chodzi za nami i, i coś chcemy, i coś chce od nas, my to czujemy, a nie wiemy, jak sobie z tym poradzić, no to dany problem, daną sprawę, daną osobę sadzamy na tym fotelu. Oczywiście w wyobraźni. I mówimy, proszę cię bardzo. I posłuchajcie, to jest też fajne, jakbyśmy mówili na głos. Dlatego mówię, że to ma być spokojne miejsce, gdy jesteśmy sami, gdy nam nikt nie przeszkadza. I jest, dlaczego mówię, że na głos może być dobre? Dlatego, że jest tak czasem, że usłyszymy siebie. I, zaczy- i zadajemy pytanie. Po pierwsze, pytanie, czy, no to weźmy sobie może jakiś taki przykład. Sprawa X nazwiemy ją. Sprawo X, ja cię dzisiaj tutaj sadzam, czy zgadzasz się, żeby, żebyś tutaj usiadła? O, i słyszę przyzwolenie tak. Jeżeli nie, no to zadaj pytanie, a dlaczego nie? Co mam zrobić, żebyś się zgodziła? I teraz tak, sprawo, dlaczego X, dlaczego ty do mnie przyszłaś i jaki jest tego powód? No i teraz pewnie słyszę, widzę uśmiechy i posłuchajcie, najciekawsze jest to, że ta odpowiedź tej sprawy, to on do, na, do nas przyjdzie w myślach. Tak, tak, tu się nic nie zadzieje, że nagle coś ożyje, nagle coś przyjdzie, powie, nie wiem, coś się ruszy. To nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby uzyskać odpowiedź, a my, kierując naszą uwagę i wyrażając prośbę, słownie, yy, nawiązujemy kontakt. I tak jest na przykład bardzo często, bardzo często też można zrobić z osobami, do, którym, do, któryś, do których chcemy coś powiedzieć, a nie mamy możliwości, bo jej nie spotykamy, bo jej nie widzimy, bo się wstydzimy, bo się boimy. I sadzamy taką osobę, która ma tak i tak na imię i powiedzmy, niech będzie to Izabela, w moim przypadku. Izabelo, pozwól, że dzisiaj ciebie o coś zapytam, ale proszę cię, usiądź sobie tutaj ze mną. I tą Izabelę sadzamy na tym fotelu. I zaczynamy z nią konserw- konserwację, konwersację w myślach. Możemy mówić. I mówimy, posłuchaj. Po pierwsze, jeżeli mamy coś do kogoś, to posłuchajcie, możemy to wszystko teraz powiedzieć. I to jest ten moment. Tak mówimy. Co nam leży na sercu, tak wszystko. Wszystko możemy powiedzieć. By później na końcu zadać pytanie. Tak. Zobacz, tyle rzeczy się zadziało, tyle rzeczy miałam do ciebie, bo głównie to są pretensje. Albo jakaś niemożność rozmowy, że Nareszcie tej osobie to powiemy. Po pierwsze, nam się ulży, a po drugie, może, może, a nawet na pewno, tylko posłuchajcie, to jest tak, że nie oczekujemy. To nie jest tak, że ja jak posadzę, to mi na pewno przyjdzie. Im bardziej będę wymagała, żeby się to zadziało, tym bardziej się to nie zadziała. Bo to jest taka rozmowa duszy z duszą. O, i to myślę, że to jest właściwa odpowiedź. Także nie oczekujemy nic po tym spotkaniu, tylko chcemy wyrazić to, co mamy w sercu. No to wyrażamy do tej sprawy, do tej osoby, do tej sytuacji, którą tu właśnie usadowiliśmy na tym fotelu. I posłuchajcie, jak macie chęć, to zróbcie. Zobaczcie, jak to działa. Ale mnie, ja to zastosowałam pierwszy raz wiele, wiele lat temu. No, tak gdzieś powiedzmy koło dwa tysiące dziesiątego i właśnie z podpowiedzi Iwony, a Iwona jest, nie zapominajcie, terapeutą. I teraz tak. Ja mówię, wiesz co, ja nie mogę się z tym facetem dogadać. Nie mogę. A Iwonka mówi, no to sobie zrób ustawienie. Jakie, Iwonko, ustawienie? No to posadź go i zapytaj się. Posadź go przy stole i zapytaj się, ale dlaczego ja się z tobą nie mogę dogadać? Słuchajcie, przyszły mi wszystkie, przyszła mi odpowiedź tak prawdziwa, że aż mnie zatkało. To tak to poczułam, jakby on mi to powiedział. I jeżeli ta odpowiedź i odpowiedź dostałam, no to się wszystko wyjaśniło. I posłuchajcie, i to, to nam pomaga. I dlatego, jeżeli mamy jakieś, na przykład, posłuchajcie, męczy nas jakaś choroba, męczy nas jakaś przypadłość, to tak jak ja, posłuchajcie, ja tak samo robię z moją piętą, czyli szanowna pięto, tak w duchu myślę do niej. Usiądź tutaj koło mnie, przybądź, znaczy może usiądź w sensie bądź tutaj koło mnie i powiedz, co jest takiego w moim życiu i w twoim bólu, na co mam zwrócić uwagę? Co ty mi mówisz? Co ty mi podpowiadasz? Co ja mam z tym zrobić? I posłuchajcie, nie oczekujemy, że o, teraz jak będziemy oczekiwać, a, bo ona nam powie to czy to. Posłuchajcie, ta odpowiedź przyjdzie. To jest tak jak i z miłością. Jeżeli kogoś kochamy, to nie mówimy, posłuchaj, ja ciebie kocham, to ty też musisz. Nie, jak jest miłość między dwiema osobami, to ta miłość jest i ona płynie. A nikt nikogo do miłości nie może zmusić. I wiecie co, kochani, zauważyłam? Też już tak z perspektywy obserwacji rozmaitych związków <laughs> ludzkich, że jak wiele osób się oszukuje i mówi, a ja to jestem taka dobra, albo taki dobry. Ale to nie mów, że jesteś dobry czy dobra, tylko zacznij działać.
I po owocach, abyśmy ciebie poznali. Zrób to, zrób to i też nie oczekuj, że ktoś ci powie, ach, ja to ci tu pomagam, bo ty jesteś taka dobra. Nie, nie, nie. Trzeba być szczerym wobec siebie i szczerym wobec sytuacji i wobec uczucia. I albo jest miłość, albo jej nie ma. Albo powiedzmy sobie tak teraz, dzisiaj prawdę w oczy. Nigdy jej nie było. Było zauroczenie, a może poleciałam na pieniądze, albo na układ, albo na nie wiem co jeszcze, ale miłości nie było. No to jeżeli miłości nie było dwadzieścia lat temu, to jej nie ma. Nie szukaj jej, bo jej nie ma, bo jesteś w związku obok. Bo ta miłość, jakbyście byli razem, to ona by była i byś się nie zastanawiała. To tak jak mój brat pewnego dnia mówił, jaki on jest szczęśliwy. Słuchajcie, z piętnaście lat temu. I on mówił, wiesz, ja to jestem taki szczęśliwy. I ja tak wtedy mówię do niego, tak, nie wiem, czy powiedziałam, tego już nie pamiętam. I jak to tak? Ja jakoś tego nie czuję, że on jest szczęśliwy, a on tak mówi głośno, ja jestem szczęśliwy. I zobaczcie, on, i już teraz z perspektywy, teraz dopiero to widzę, wcześniej tego nie widziałam. Chociaż powiem tak, nie czułam, że każdy z nas próbuje być szczęśliwy i sobie pewne rzeczy wymówić. No ale jeżeli nie jest? No nie, no bo człowiek, posłuchajcie, jeżeli mamy sytuację, to chcemy ją ratować, chcemy, no przecież jesteśmy w tej sytuacji z jakichś względów, poszliśmy i zdawało nam się, że będzie tak cudownie, na początku było fajosko, a później było mniej fajnie, a może kuźwa nigdy fajnie nie było. Tylko robiliśmy, co mogliśmy, żeby się to zadziało. I spotkałam się teraz właśnie z sformułowaniem, ze sformułowaniem, że facet jest zero-jedynkowy. No dobrze, ale jeżeli mamy związek i facet jest zero-jedynkowy, a kobieta też, przepraszam za słowo kobieta, no to a od kobiety wymagamy, wymagamy, chcemy, żeby była empatyczna, ale posłuchajcie, kiedy związek jest fajny? Jeżeli facet jest zero-jedynkowy, a kobieta jest empatyczna i to współgra. Jeżeli wszyscy jesteśmy zero-jedynkowi i mówimy, ach, te pieniądze, kochamy pieniądze, to nie ma miłości, nie ma żadnej empatii, tylko jest miłość do pieniędzy. I wymagamy, żeby te pieniądze były, bo nam będzie dobrze. Będzie. Kiedyś. Bo musi nam być dobrze. Teraz już. Musi nam być dobrze, bo mamy pieniądze. A to posłuchajcie, te pieniądze są potrzebne, ale te szczęśliwe pieniądze. Te z, z pracy, nie z takiego, że ja, cię tu, ja się tu sprzedałam. Albo ja oszukałam. Był taki jeden kiedyś, co z mojego grona znajomych sprzedał firmę, powiedzmy, wystawił dwadzieścia milionów, wziął dziesięć. I strasznie się cieszył, że już facet połowę zapłacił, w sumie już nie musi więcej, bo już ta firma i tak nie jest tyle warta. I o czym to świadczy? Że jeden drugiego oszukał.
Bo się ten ześmiał, czyli on go zbajerował, żeby tą firmę kupił, że taka jest cudowna, a ona nie była. I ten, co sprzedawał, doskonale wie. I teraz jest pytanie, to jakie będzie szczęście i jakie będzie, jakie będą te pieniądze, które przyszły do nas z tego oszustwa? Oszukane. No nie oszukujmy się. Posłuchajcie, chłodno, chłodno. Jest, posłuchajcie, to, że słoneczko świeci, ale jest plus jeden. Szłam do sklepu <laughs> godzinę temu, to mi słońce nie było jeszcze tak wysoko, to mi uszy zmarzły. I mówię, ale jak to mrozu bardzo nie widać, a uszy mi marzną. No ale okej, byliśmy na urlopie w lutym i było ognisko. No to trochę sprawiedliwości na tym świecie musi być. To teraz <laughs> trochę zimy też musi być. Trochę zimna, zimna. Także posłuchajcie, zobaczcie. Gdy się spotkają osoby takie dwie zero-jedynkowe, no to nie ma tej empatii. I nie będzie. I jej nigdy nie było. Tylko tak mówiliśmy, kocham cię, kocham cię, a ja cię kocham. Albo mówiliśmy do wszystkich, a jak ja jestem szczęśliwa, albo jaka ja jestem szczęśliwa. I tak przychodzą, tak się z wami dzielę, bo przychodzą do mnie takie spostrzeżenia, które miałam kiedyś, które nagle się okazują, że one są prawdziwe. A propos mojego brata, który teraz nie mówi, że jest szczęśliwy. I ja po prostu czuję, że on jest szczęśliwy. To jest ciekawe. I to nagle mi otworzyło oczy. Ja czuję i widzę, że on jest szczęśliwy. Zobaczcie, ile trzeba było w życiu, jaką drogę zrobić, żeby dojść do jakiegoś takiego zrozumienia, do jakiegoś takiej radości życia. No bo po co? Po co my idziemy tą naszą drogą życia? Żeby uszczęśliwiać siebie, czy uszczęśliwiać innych? No właśnie, po co? Ale tylko wsparcie innych i pomoc bezinteresowna innym daje nam radość. Pomoc serca. Jak masz chęć pomóc, to pomóż, a nie kombinuj, że a, a to mi się, to mi się opłaca. Opłaca. No właśnie, jest opłacone. Bardzo ładne słowo, posłuchajcie. Trzeba go usłyszeć. Opłaca się. Także widzicie, kochani, jak przychodzi spokój, jak przychodzi chwila relaksu na urlopie, jak to bieżące życie takie codzienne, które no trzeba iść do pracy, trzeba wstać, trzeba pracę wykonać, wrócić, odpocząć. I teraz posłuchajcie, jak nagle człowiek się już wyśpi, zaczyna dostrzegać inną rzeczywistość, tą prawdziwość i te przepiękne tulipany. No posłuchajcie, te tulipany. Ja nie wiedziałam, że ja tak lubię te moje tulipany. No one są po prostu, one dają radość życia. I teraz zobaczcie, teraz kwitną tulipany, kwitnie barwinek, kwitną szafirki jeszcze. Mlecze praktycznie już przekwitły.
Ale za chwilę zakwitną irysy, za chwilę zakwitną piwonie. No, później troszeczkę będzie kwitła trawa. A tu ani widać, a tam jeszcze je, je, rajska jabłoń kwitnie. A tu prawdziwa jabłoń kwitnie. <laughs> Nie rajska. <laughs> Bo z rajskiej jabłoni to tylko posłuchajcie, ptaki mają używanie. No mają, niech mają jedzonko. A z tych prawdziwych jabłek może chociaż z pięć będzie na drzewku. To skosztujemy. Spróbujemy takich prawdziwych. I jadłam wczoraj, posłuchajcie, lody Grycana. Tak, powiem jedno. Tam nie ma chemii. Lubię lody. Jest taka jedna kawiarnia, gdzie robią sami lody i tam lubię zjeść te lody. A te inne takie, co się kupi, a szczególnie jakieś takie wyjątkowo tanie, no to po prostu łyżka, no chemia, no. No takie mam podniebienie i tak czuję. A Grycana wczoraj zjadłam z przyjemnością i śmialiśmy się, posłuchajcie, wracając ze sklepu, że jest taka pogoda, że można nieść te lody ze sklepu wyjęte z zamrażarki, można iść jeszcze na długi spacer i tak się jeszcze szybko nie rozpuszczą, bo było po prostu zimno. <laughs> Kochani, także jeżeli macie jakiś problemik, jakąś sytuację, zdarzenie, osobę, z którą nie macie kontaktu, a chcecie nawiązać, nawiązujcie. Według tego przykładu, który Wam podałam. Oczywiście z początku człowiek jak tak usłyszy, co ta Magda mówi, to powie tak, o, tam se zmyśla. No nie, ale posłuchajcie, to jest dla chętnych. To nie jest tak, że każdy musi. Gdy znajdziesz i poczu- znajdziesz czas, a poczujesz potrzebę takiej konfrontacji z tą energią tego miejsca zdarzenia sprawy, to to wtedy się dzieją tak zwane cuda. <laughs> Kochani, to w górę serca i do zobaczenia wkrótce. Ale jeszcze Wam pokażę te tulipany w tym słońcu. No nie, no ja po prostu, posłuchajcie. Moment, poczekajcie, muszę tutaj zdjąć kamerkę. I zobaczcie, no zobaczcie, jakie, jakież one są przepiękne. No, no, no niesamowite, no. I to, co się dopatrzyłam, to po prostu na bazie żółtych tulipanów są te hodowle inne. No ten barwinek, ale tutaj te pełne. Słusznie Olusia napisała, to są tulipany piwoniowe. <laughs> Kochana, no piwoniowe. No tutaj ten czerwony w cieniu, ale zobaczcie, są żółte, jest żółty w środeczku. O, jest. Piwoniowe. Tu te małe pomarańczowe. A tu jeszcze pokażemy. Tu resztka. Słuchajcie, szafirki. No i jeszcze kwitną.
O, o, ha. A tam mahonia jaka ładna. Także kochani, do zobaczenia wkrótce.